Cześć wszystkim, mam na imię Valeriia i witam Was na moim kanale, w którym znajdziecie tylko i wyłącznie modne wskazówki, jak wyglądać stylowo i świadomie kompletować swoją garderobę. Dlatego koniecznie go zasubskrybujcie, a dzisiaj porozmawiamy o denimie. Omówimy aktualne modele i trendy, opowiem, komu i jaki model będzie najlepiej pasować, a na końcu podzielę się z Wami przydatnymi wskazówkami, więc koniecznie obejrzyjcie ten odcinek do końca. Dzisiaj zebrałam dla Was takie top 10 modeli jeansów, które koniecznie musicie znać. Zacznę od najbardziej kontrowersyjnej i najpopularniejszej tendencji, to jeansy z obniżoną talią, które wróciły do nas i zostaną na dłużej. To takie szerokie, werkowate jeansy, które mogą wyglądać naprawdę bardzo stylowo. Zwrócić tu trzeba jednak uwagę na fason, tylko szeroki. Najlepiej w połączeniu z crop topem albo ze swetrem o krótkim kroju czy koszulką. Jeżeli figura oczywiście nam pozwala na noszenie tego typu jeansów, to będzie to wyglądać bardzo stylowo. Także szerokie jeansy o długości maxi. A jeżeli mówić konkretnie o trendzie, który jest aktualny, to taki o długości, która ciągnie się po ziemi. Wiem, nie każdemu może to pasować, ale też taka długość troszeczkę nad ziemią także będzie bardzo modna. Jest to idealny model dla większości sylwetek, gdyż taki fason skrywa wszystkie mankamenty i jednocześnie wydłuża i wyszczupla naszą sylwetkę. Jednak wybierajcie te o nieco grubszej tkaninie, gdyż te cieńsze mogą niestety podkreślać Wasz brzuszek, więc miejcie to na uwadze. Jeżeli obawiacie się tego fasonu ze względu na długość, to pamiętajcie, że zawsze możecie je troszeczkę podwinąć, co także będzie wyglądać bardzo stylowo. No i oczywiście jeansy cargo z wielkimi kieszeniami w okolicach bioder, co jednocześnie dodaje objętości naszym nogom. Ten fason jest bardzo popularny, noszą go wszyscy w połączeniu z różnego rodzaju stylizacjami czy obuwiem. Najczęściej łączy się z romantycznym stylem albo z długością crop, ale aby właśnie zbalansować ten szeroki dół. Świetnie będą uzupełniać zarówno eleganckie, jak i sportowe stylizacje. Spodnie cargo omówiłam już w poprzednim odcinku, więc serdecznie zachęcam do obejrzenia. A najbardziej uniwersalnym i aktualnym już od dłuższego czasu jest model jeansu o klasycznym kroju. Prosta maxi długość z prostą nogawką uzupełnią każdą stylizację. Taki fason jeansów będzie zawsze modnym. To jest taka baza i must have dla każdej z nas. Pamiętajcie, że nie powinny one być obcisłe.
Także w podobnym fasonie, który jest teraz na topie, to są dżinsy barrel o zwężonej nogawce. Zauważalny jest tam taki efekt push-up w okolicach bioder, co nie każdemu może się podobać. A to, co pojawia się co sezon na pokazach, a niestety nie jest zauważalne na co dzień, to dżinsy dzwony. Teraz aktualne jest rozszerzenie, które idzie od kolana, co oczywiście nawiązuje do mody z lat 70. Taki fason wydłuża nasze nogi, wyszczupla sylwetkę. Przy wyborze tego modelu zwróćcie uwagę na ich długość. W żadnym wypadku nie wybierajcie te przykrótkie. Powinny być do ziemi, niezależnie od tego, jakie obuwie do nich zakładacie. Także z tamtego okresu trendem, który jest teraz aktualny, to tak zwany total denim look, czyli łączenie spódnicy z topem z jeansu, oczywiście koszulę ze spodniami z jeansu. To jest hit tego sezonu. Można także dodać do tego warstwowość, jakąś koszulkę pod spód, golf czy żakiet na górę. A jeżeli nie jesteście fankami total looku, to oczywiście można go urozmaicić, dodając na przykład do tego jakąś wełnianą marynarkę. Może taki wariant spodoba Wam się bardziej. To, co mi się spodobało w tegorocznych tendencjach, to symetryczne rozcięcia. Jedyny minus tego fasonu to jeżeli przebrać je parę razy, to niestety będzie się pogarszać wygląd tego modelu. Także dżinsy w stylu patchwork są nadal popularne. Zauważana jest popularność rozjaśnionego denimu o odcieniu szarym, ciemno i jasno-szarym lub ciemnozielonym. Mnóstwo odcieni. Także niewykończony brzeg nogawek to jest taki must have i bardzo popularny trend tego sezonu. A kiedy on się skończy, to wystarczy obciąć tą nierówność albo podszyć i będzie można je dalej nosić. Ja jestem ogólnie zdecydowanie fanką, aby rzeczy służyły nam jak najdłużej, aby podobały się nam niezależnie od panujących trendów. To, co także jest modne w tym sezonie, to cięcie na szwie nogawki. To jest popularny trend, zauważalny już w większości sieciówek, wygląda dosyć ciekawie. Jeżeli podoba Wam się taki fason, to zachęcam, abyście w takim wypadku wybierały jednak te modele z wycięciem z boku, a nie z przodu. One wyglądają bardziej stylowo i korzystniej dla naszej figury, będą pasować także do prawie każdego obuwia. A to, co niestety już jest nieaktualne, może być przykre dla niektórych, ale mom's jeans, które zaczęły tracić na swojej aktualności już zeszłym latem, a teraz modna jest właśnie długość maxi, a nie podkreślenie swoich pięknych kostek. Niestety nie w tym sezonie, ale za to możemy oczywiście podkreślić piękno naszych nadgarstków.
Teraz większą uwagę zwraca się na fryzurę, makijaż, crop topy, czyli tą górną część, a nie jak to było 5-6 lat temu dolną. Dlatego krótka długość, także w szerokich fasonach, nie jest dla danego sezonu aktualna. Najczęściej projektanci wymyślają te rzeczy, których jeszcze nie mamy w swoich szafach, abyśmy je kupiły znowu. Dlatego tworzą coś nowego, aby nam sprzedać ponownie. No i oczywiście nam także zaczyna się chcieć czegoś nowego, jeżeli z roku na rok nosimy te same lub podobne modele, więc w pierwszej kolejności to my jesteśmy inicjatorami, aby pojawiały się w sprzedaży nowe fasony i trendy. Dlatego pamiętajcie, aby nosić przede wszystkim to, co się Wam podoba i w czym czujecie się najlepiej. Nikt nie ma prawa, aby zmuszać Was do noszenia tego, a nie innego modelu. Nie zapominajmy o tym. A teraz kilka jeansowych lifehacków, o których bardzo chciałam Wam przypomnieć. Wybieramy jeansy o wysokim stanie, jeżeli zależy nam na wydłużeniu naszej sylwetki. Fason o obniżonej talii uzyskamy, wybierając jeansy o 1 czy 2 rozmiary większe. W ten sposób otrzymacie model w najmodniejszym fasonie tego sezonu. Jeans można skracać, obcinać, podwijać albo podszywać. Wszystkie te warianty są aktualne dla każdego szerokiego modelu jeansów i oczywiście kieszenie z tyłu. Od ich formy położenia zależy to, jak będzie wyglądać nasza pupa. Dlatego bardzo ostrożnie wybierajcie jeansy, gdzie kieszenie są zbyt nisko i blisko do siebie osadzone, bardzo malutkie po rozmiarze albo na odwrót zbyt wielkie. To tyle na dziś. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia w następnym.